Dzień dobry Państwu. W Brukseli wiosna, dzisiaj 15 stopni, a dla mnie też okres bardzo gorący, bo po pierwsze skończyłam pisać moją opinię dotyczącą strategii cyfrowej Unii Europejskiej. To bardzo ważny dokument dla dalszego rozwoju Unii Europejskiej. Zawarłam w niej kilka rzeczy, które wydają mi się kompletnie zasadnicze. Jedna z nich to na przykład to, żeby dostęp do internetu był szeroki i bezpieczny we wszystkich krajach Unii Europejskiej, we wszystkich regionach, dla wszystkich obywateli. Po drugie, to to, żeby walczyć z tak zwanym wykluczeniem cyfrowym, to znaczy cały czas uczyć, szkolić po to, żeby wszyscy obywatele potrafili posługiwać się tym znakomitym instrumentem. A dzisiaj bardzo ważny dzień, dlatego że odpowiednia komisja przegłosowała moją propozycję dotyczącą tego, żeby zacząć pracę nad możliwością przenoszenia numeru z jednego kraju unijnego do drugiego, abyśmy po prostu nie musieli ciągle płacić tych roamingów, abyśmy z tym samym numerem mogli przenosić się z kraju do kraju. Ja myślę, że jak to przejdzie i uda się zrealizować, to ułatwi życie nam wszystkim. W Komisji Rynku Wewnętrznego pracujemy tak samo nad dostępem do dóbr kultury. Ostatnio bardzo ważnym tematem jest własność intelektualna. To, co się z tym łączy, to walka z piractwem. Otóż padają głosy ekspertów mówiące, że jak procedury będą łatwe, dostęp będzie szeroki, ceny będą przystępne, to ludzie o wiele chętniej będą kupowali niż podrabiali. A zamiast karać, należy uczyć. Uczyć należy tego, że własność intelektualna jest prawdziwą, realną wartością. Że jeżeli ten trend podróbek w dalszym ciągu się utrzyma, to nie tylko będziemy dostawali wyroby słabszej jakości, ale 1 200 000 osób do roku 2015 może w Unii Europejskiej stracić pracę. Już w roku 2008 poprzez podróbki sektor kultury, filmów, rozrywkowy stracił 10 miliardów euro. Dlatego proponujemy ustalenie dnia, który będzie się nazywał Dniem przeciwko Europejski Dzień Walki z Podrabianiem i Piractwem. To jest moja propozycja, która wczoraj została przyjęta.